Witamy, witamy.
Hej.
dwa tysiące dwudziesty trzeci, pierwszy styczeń, godzina jedenasta, czas operacyjny do bólu. Lecimy na, <laughs> lecimy na to pole, na którym byliśmy dwa dni temu. W piątek, tak? Piątek, piąteczek, gdzie trafiłem dwie mareczki. Lecimy na to pole. Zrobimy też to następne. Mam nadzieję, zahaczymy. No cóż, nie rozgaduję się.
To następny tak. No cóż, do fajnego dołka.
Do, do zobaczenia, tak?
Do pierwszego fajnego dołka.
Do pierwszego fajnego. <laughs> Jaki to znak? Czarownico. <laughs> Pierwszy sygnał w tym roku. Mówiłem, że mamy piękną pogodę. I mam pierwszą, pierwszą sygnałową grudkę. Tutaj widać rancik. Tutaj. Jest pierwsza moneta w tym roku. Całe współczesne pięć groszy. Grubo. Druga moja monetka. Cesarski orzeł. Pięć fenoli. Ale niestety do skrzynki. Do skrzynki z trupkami. Jak to mówi Dario z kanału Dario. Takie dołki są moje ulubione. Pozdrawiam Darka, zapraszam na jego kanał. A ja lecę dalej. Tutaj jest mój ulubiony dołek. Niestety, ale nakopałem się, aż zgrzałem za tą puchą. Zrobiłem dosłownie jedno machnięcie i wyszło coś ciekawego. Czyżby to był jakiś stary guzik?
Miejscówka jest zacna. E, widzicie tamte podłużne zabudowania gospodarcze. To są zabudowania folwarczne. E, tylko tyle zostało z nich. Także miejscówka jest yy, z potencjałem. Mam nadzieję, że coś starszego wyjdzie. No teraz już mam pewność, że jest to guzik. Takiego nie mam w kolekcji. A tych guzików już jest naprawdę chyba z tysiąc przeróżnych. Także fancik cieszący yy, moje oko i yy, cieszy mnie, bo zostanie u mnie. Yy, konserwy nie interesują guziki, także fajnie. Aleksandra prosi o I D.
No jest swastyka jest.
Miałaś już coś takiego? Nie pamiętasz?
Nie.
Nie? U pana yy, u pana Jagiełły na polu.
Hmm? No ale jest swastyka na środku, nie?
Mhm. Mhm. To jest jakieś tam oznaczenie.
Jest tylko oznaczenie jakieś, nie?
Coś, coś mi świta z kobietami, ale no.
Ja nie wiem. A no coś takiego. No.
Jakiś związek kobiet pracujących w polu. <laughs> Nie no, strzelam, nie?
Na łopacie.
No, proszę bardzo.
No ja nie wiem, pierwszy fant mój w tym roku, także kiepsko.
Jak kiepsko.
Zamiast moneta to <laughs> będę kopać same odznaki w tym roku.
Super. Brawo ty. Oby.
O. Oby mówię, ludzie już powstawali, nie? Po Sylwestrze obserwowali, obserw obserwowali nas z balkonu.
No, wstawać, wstawać.
I na pewno.
Tak? A. Ola, coś mówiłaś o odznakach? Tarczę germańską. Ale zajechana. Zaraz. Ale igła się zachowała. Pozdrowionka dla wyczochranych. Dzisiaj yy, z rańca oglądałem ich film. Gratki sreberka, gratki krzyżyka, gratki yy, majóweczki. Super. Jezus z krzyża się trafił. Zapraszam do wyczochanych na kanał. No niestety stan jest tragedia, ale widać tego orła. Tutaj po środku był kamyczek zamontowany. Pewnie gdzieś tutaj w tej ziemi jest. Taka wpineczka, cegiełka. Pamiątka po trzeciej Rzeszy. Dobra, ja lecę. Powiem wam, że złomów jest coraz mniej. Tutaj Ola chciała mnie rzucić hakiem, ale nie trafiła niestety. Ale posprzątaliśmy i naprawdę przyjemnie się teraz chodzi. Piękny sygnał, równo osiemdziesiąt sześć. Myślę sobie nagrać na żywo, nie nagrać. A, kopię, zobaczymy, bo być może puszka i, i, i wyszło coś takiego. Jest się czym pochwalić.
Słuchajcie, była to na pewno nabijka z dawna. Była to nabijka, bo albo ma tu jakieś wąsy, albo był zaczep, po prostu jakaś broszka, ale z tego co widzę zdobień nie ma. No dobra.
Ja musisz podejść do tego pogłaskać, tutaj nie pogłaskasz. Ale to fajne jesteś. Cześć. Cześć.
Cię ugryza.
Jesteś fajny. Cześć. Ciepło, nie? Wytarzałeś się w piasku? A, ty jesteś niedobry. Niedobry jesteś. Wytarzałeś się w piachu, nie? Wiem, że ja w nowym roku to kopię same dziwactwa. Słuchajcie. O proszę, taki fajny fancik. No niestety, szkoda, że nie cały. Już by Sławek mi zazdrościł, nie? Ale ważne, że jest. Także dzisiaj bardzo róż-, różnorodne fanty. Ale to fajnie. Także do następnego dołeczka.
Pierścioneczek, jak to się mówi, odpustowy. Był kiedyś.
No i następna, słuchajcie, przypinka albo zapinka, albo broszka, nie wiem, bo z tyłu ma igłę. Widać, ma z tyłu igłę. Strasznie dzisiaj słoneczko świeci. Także o. Fercht. Fercht, a nie wiem, nie będę czytać, nie będę kończyć niemieckiego, słuchajcie. Także taki fancik. Zapineczka, przypineczka, broszka, nie wiem. Fajny fancik. Mówię, dzisiaj same kopię zapinki. Jedną, no ja dwie monetki mam. I to dwa, dwa zajazdy, także lecę dalej. Może jeszcze trafię jakiś fajny, fajną monetkę. Także do następnego dołeczka.
Powoli to pole zaczyna mnie irytować. Kolejne pięć groszy. Chyba się przejdę na tamto. Co tam?
Ola. Ola ma taką zapinkę, a ja mam coś, co było. Nagraj, później zobaczymy. A ja nie wiem, co to było. Widać, że ładnie zdobione. Coś jajowatego tutaj z kółeczkiem. Hmm. Jakieś pokrętło. Kurde, nie mam pojęcia, no ale taki złomek. Idę wysypać śmieci i wbijam na tamto pole obok. Zobaczymy, co tam słychać. No i przelazłem tyle. Tam pod płot. Wracam tutaj, dopiero taki kluczyk żelazny wyszedł. Nie ma co pokazać. Muszę pomustawić. Pomustawione i jest. Już czyszczę. Ola, zgadnij co? Dwójka pruska. Ale zajechana strasznie. Pierwsza monetka z tego pola i powiem wam, że czyste. Jest trochę gwoździ, ale ogólnie czyściutko. Byłem wysypać złomek i powiem wam szczerze, że mi się już odechciało tu chodzić. Puste pole. Nie ma sygnałów. Kawałek naczynia z epoki cynku. Jedyny kolorek, jaki wyszedł przez chyba ostatnie pół godziny albo, albo lepiej. Jest złotko. Złotko Weimaru. Piąteczka. dwudziesty piąty mennica E albo F. Ale te purchle to już niestety moneta zniszczona. Ola tam kopie, a tam bliżej ten budynek na środku z panelami to jest sklep i tam jest masa śmieci. Tragedia. Puszek, puszeczek. Jeszcze nie dotykałem, ale tutaj widzę, się wyłania monetka. Hmm. Słuchajcie. Hmm. Adolf, nie Adolf, Weimar, Weimar, Weimar jedynka. Fenolek, dramat. To będzie ostatni sygnał z tego pola.
Chyba była chochla. Srebro to to nie jest. Pachnie nierdzewką. Cicho, są jakieś sygnaturki. Eurolat. Taki badziew. Dobra. Eee, tak sobie myślę, bo to jest chyba osiemsetny film eee, na naszym kanale. Także tak sobie teraz myślę, żebyśmy zrobili mały konkursik eee, pod filmem, gdzie Ola wykopała dwadzieścia cztery krajcary. Napiszcie, napiszcie, co tam?
Chyba sreberko, ale
Napiszcie sreberko.
taki zajechany.
Napiszcie sreberko, a my wylosujemy kubeczek, nasz kubeczek.
Silver grosz, bo z tyłu jest ten gość.
Idę do Oli zobaczyć. Ostatni dołek i prawie przy, przy aucie. I tak jest zawsze.
Hmm, tak mi się wydaje, że to będzie silver grosz. Z przodu nic nie widać, z tyłu jest, widzisz, z tyłu.
No.
Hmm, z przodu widać pana, a z przodu nie widać.
Nie, nie, nie ściągnę. Dokładnie.
Silver grosz, nie?
Mhm.
Mi się wydaje. No ale jest. Ostatni dołek.
Liczy się sztuka.
O, jest.
Jest pierwsze sreberko w tym roku.
Tak jest. To dobrze, bo już myślałam, że same cudactwa mi dzisiaj powychodziły.
No. Super.
Konik się obraził. Powiedział, że nie będzie z mną gadał.
Obraził się? No nie ma go.
Nie, był tu przed chwilą.
Jak Ola znalazła dwudziestą czwartą część talar, kurde, dwudziestą czwartą, dwadzieścia cztery krajcary. Pozdrawiam Andrzejka i Emilię, bo wyjąłem tam łyżeczkę, ale niestety musiałem wyciąć, bo tak wiało, że nie było nic słychać, co mówię. Także pozdrawiam Was teraz serdecznie i Tomka i Monikę. No i co? Uciekamy. Także standardowo. Słońce jeszcze wysoko, szkoda, ale nie mam już siły. Tyle się nakopało. Cóż tu można pokazać? Było działane nawet dwa razy. Śmieci, śmieciuchów.
Trochę domu tu jest, to wiesz.
Jest trochę tego złomku.
Z dwanaście kilo. No i te lepsze.
Wow, depnąłeś mnie.
Sześć monetek u mnie. Żadna fajna. Przypinka. Niestety strawiona. Guziczek. Ten chyba guziczek strzałem dnia u mnie dzisiaj. Łyżeczkę też sobie zostawię, bo jest fajna.
No to wygląda jak ten.
Jak? Balon ten.
Balon, no.
Jak on się nazywa?
A, a, a aeroplan?
Aeroplan. Chyba.
<laughs> Nie wiem.
Nie wiem.
Dobra, już.
Nie wiem, ja już nie myślę.
Nie, nie kaleczmy.
Kawy, kawy mi się chce, nie myślę.
<laughs>
No Ola dzisiaj pozamiatała. Patrzcie, raz, dwa. W sumie mamy trzy wpinki. Trzy wpineczki. Jest yy, sreberko. Jest resztka dzwoneczka.
No szkoda.
A szkoda.
Być cały.
Na monetki. Na monetki mam o jedno więcej, no ale nic.
Ja tam jeszcze wyrzuciłam takie, co w ogóle nie było nic widać, ale to nieważne.
Tak? Mm.
No, to nieważne.
Nieważne. Dobra.
Nieważne. W każdym razie nie było nic, nic ładnego z monetek.
Uciekamy. Jedziemy.
<laughs> Nawet to sreberko trochę zajechane. No ale jest. Pierwsze w tym roku, pierwsze kopanie jest sreberko, także będzie dobry rok.
Dobry, dobry znak.
<laughs> Tak jest. Pa.
Trzymajcie się, pozdrowionka. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki. No i nowych widzów zapraszamy do subskrypcji. Trzymajcie się, hej.
Pa.